Już nadal partner ma nie. Tak. To robimy sobie, podbijam ręce partnera, przekładam rękę pod pachę i nabieramy go sobie na to. I znowu podbijam ręce partnera, obracam się dokładnie pomiędzy nogami partnera, żeby on przylegał mi do pleców. Zapinam bark, nabieram na siebie. Głowę skręcamy, jakbyście chcieli spojrzeć na swoją nogę. Tu, ciach, spoglądamy na nogę. I znowu podbijam barki partnera, kręcę, chodzę. I nie śpiesząc się podbijam ręce, chodzę. Podbijam, na końcu dorzucam. Ćwiczymy tylko w trzech rzędach. 1, 2, 3. Do dzieła.